Zapraszamy do wysłuchania podcastu w wykonaniu pracowników i młodych czytelników Biblioteki Miejskiej imienia Jana Kasprowicza w Inowrocławiu. Temat podcastu: Henryk Arctowski, entuzjasta niskich temperatur.
Henryk Arctowski, polski geograf, geofizyk i podróżnik, związany z badaniami krajów polarnych. Urodził się piętnastego lipca w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku w Warszawie. Młody Henryk był uczniem Gimnazjum Męskiego w Inowrocławiu, dzisiejszego pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Jana Kasprowicza. Fakt ten odkrył historyk Edmund Mikołajczak.
Panie Edmundzie, trzeba mówić o Henryku Arctowskim, bo to jest niesamowity naukowiec. My tak wcześniej rozmawialiśmy, prawdziwy gigant. I pan rzeczywiście rozsławił tę informację dotyczącą tego, że Henryk Arctowski uczył się wcześniej w gimnazjum męskim, czyli obecnie w budynku, gdzie znajduje się liceum imienia Jana Kasprowicza. Jak udało się to ustalić?
Pracująca w archiwum pani doktor Lidia Wakuluk zwróciła mi na to uwagę, że ona coś podejrzewa, że coś takiego miało miejsce, bo gdzieś natrafiła na coś. Ale potem pojawił się drugi ślad. Otóż kiedy uczył się tam późniejszy słynny profesor Arctowski, to to była szkoła niemiecka, a potem była już polska, jak Inowrocław stał się polski. I dawni wychowankowie tej szkoły, tego gimnazjum, a chodzili do niego kiedyś i Niemcy, i Polacy, i Żydzi, ale ci polscy wychowankowie, jak już Polska się odrodziła, chcieli zrobić zjazd. Tak jak się robi zjazdy szkolne. W dwudziestym drugim roku, czyli dokładnie sto jeden lat temu. I patrzę na członków tego zjazdu, na tych, którzy tam mieli przyjechać i powołali komitet honorowy. Patrzę w komitecie honorowym profesor Henryk Arctowski. Jak on trafił do komitetu honorowego jakiejś tam szkoły? No może jest związany jakoś. I to był taki trop, że trzeba było potem to sprawdzić. Na szczęście ta szkoła zachowała wszystkie akta z tamtych czasów. A szkoła ma, tak dokładnie mówiąc, to gimnazjum ma sto sześćdziesiąt już trzy lata. I nawet z polskich czasów tak dobrze się nie zachowały akta jak z tamtych niemieckich czasów. Tak się złożyło. I wtedy można zajrzeć do ksiąg, wszystko po niemiecku, ręcznie pisane, ciężko się czyta, do ksiąg uczniowskich, spisy uczniów są i są tak jakby dzienniki. No i wtedy było w takich księgach to wszystko spisane latami i można każdego ucznia sprawdzić i zobaczyć wszystkie jego oceny.
No właśnie, i tutaj pytanie podstawowe. Jak uczył się późniejszy profesor Henryk Arctowski? Jakie miał oceny tutaj w Inowrocławiu?
Średnie.
Proszę bardzo, średnie.
Chcecie szczegóły, małe szczegóły na ten temat? Tak, tak. Bo wtedy inny był system oceniania, to ale już nie będziemy wchodzić w takie szczegóły. On otrzymywał te oceny tak jakby dzisiaj dostateczny, dostateczny plus.
Tak mniej więcej to się kształtowało. Następnie nauczyciel, który był wychowawcą, dodawał te wszystkie oceny ze wszystkich przedmiotów i robił ranking wszystkich uczniów. Zwykle wtedy uczniów w jednej klasie było więcej niż dzisiaj. Dzisiaj wiem, że w takim liceum to jest trzydzieści osób, no powiedzmy. A wtedy było z pięćdziesiąt albo więcej. I Henryk Arctowski zwykle był tak między trzydziestym miejscem w klasie a dwudziestym. Czyli tak jak powiedziałem, średnio. To, to się trochę zmieniało. Ale mam usprawiedliwienie dla niego. Trzeba go usprawiedliwić trochę. On przyjechał i był chory. I przez długi czas miał przerwę. Musiał wszystko nadrabiać. I te oceny słabe były na początku. I potem była taka lekka tendencja w górę, ale nigdy nie osiągnął jakiegoś wysokiego poziomu, żeby być liderem.
Ale to też pokazuje, że nie od razu trzeba mieć same piątki i szóstki, żeby później osiągnąć wielki sukces.
No tak.
No i jeszcze dodajmy, że ta, to gimnazjum męskie to było bardzo trudna szkoła, trudna nauka, prawda?
No Kasprowicz, który chodził do tej szkoły kilka lat wcześniej, no został wyrzucony, bo trochę miał konflikt z jednym nauczycielem niemieckim. To jest jedna rzecz, ale poza tym miał słabe oceny i, i powtarzał niektóre klasy.
Okazuje się, że bohater naszego podcastu jest mało znany przez mieszkańców Inowrocławia.
Dzień dobry, dzień dobry. To jest specjalna nasza ekspedycja naukowców młodych. Czy słyszały pani kiedyś o kimś takim jak Arctowski?
Pisarz.
Jak, jak, ja?
Pisarz?
Pani obstawia, że to pisarz.
Aktor. Aktor? Podejrzewam nie, to jakiś naukowiec, który jakiś tam chyba gdzieś był tam na oceany jakieś tam, coś takiego ziemi.
Wielkie brawa dla pani. Pani wie, kim jest Arctowski. Człowiek, który, tak jakbyśmy teraz na wprost patrzyli, to trzysta metrów w dół uczył się w tamtejszym gimnazjum. Tak jest, tak jest. Niesamowity naukowiec. Krótkie pytanie. Czy wiesz, gdzie jest ulica Arctowskiego w Inowrocławiu?
Nie wiem.
A kim był Arctowski?
Też nie wiem.
A kim mógł być?
Generał?
Tak dobrze brzmi, nie? Generał Arctowski.
No.
Okej, taki naukowiec słynny kiedyś żył i badał Antarktydę ponad sto lat temu.
Nie wiem.
Nie wiedziałeś.
Nie wiedziałem.
Ale to już wiesz, tak?
Tak.
Niestety w inowrocławskiej szkole młody Arctowski musiał się zmagać z szykanami ze strony Niemców, dlatego rodzice wysłali go do innej szkoły. Najpierw do Warszawy, a potem aż do Belgii, gdzie uczył się w szkole średniej. Tam także poszedł na studia. Wybrał Wydział Matematyczno-Przyrodniczy, studiował matematykę i fizykę. Po roku wyjechał do Paryża i zmienił uczelnię. W stolicy Francji Henryk Arct podjął studia na Sorbonie z dziedziny chemii i geologii, gdzie poznał się z Marią Skłodowską-Curie.
Przez pięć lat zgłębiał tajniki matematyki, fizyki, geologii, chemii czy geochemii.
Był niezwykle uzdolnionym naukowcem. Jako dwudziestoparolatek miał już na swoim koncie ponad dwadzieścia prac naukowych. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku Henryk Arctowski poznał podróżnika, który szykował się właśnie na wyprawę na Antarktydę.
Niewiele się zastanawiając, Arctowski również postanowił wziąć udział w wyprawie, do której przygotowywał się wiele miesięcy. Mowa o słynnej naukowej wyprawie na statku Belgica, która ruszyła szesnastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
W wyprawie uczestniczył także inny Polak, meteorolog Antoni Dobrowolski. W trakcie rejsu Henryk wraz z Dobrowolskim prowadzili obserwacje meteorologiczne Antarktydy i jej budowy geologicznej, a także zajęli się badaniami z zakresu oceanografii i glacjologii. Belgika była też pierwszym statkiem, który zimował w warunkach polarnych, co pozwoliło na zebranie dużej ilości danych.
Zgromadzono je w dziesięciu tomach. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku Arctowski wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie pozostawał przez następne osiem lat, będąc dyrektorem działu przyrodniczego w nowojorskiej Bibliotece Publicznej.
W dalszym ciągu prowadził badania z zakresu klimatologii. Podczas pobytu w Ameryce Henryk Arctowski opracował obszerny raport, w którym omawiał między innymi kwestie geografii Polski w dziewięćset dziewiętnastym roku.
Wspomniany raport został wzięty pod uwagę przy opracowywaniu granic Polski. W późniejszych latach polski naukowiec na Uniwersytecie w Lwowie zorganizował katedrę geofizyki i meteorologii. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku uczony otrzymał posadę w Waszyngtonie.
Henryk Arctowski jest autorem ponad czterystu prac naukowych pisanych po niemiecku, francusku, polsku i angielsku. Nazwisko profesora Arctowskiego zostało przez badaczy upamiętnione w wielu nazwach geograficznych. W Arktyce jest Góra Arctowskiego, stacja badawcza zlokalizowana na Wyspie Króla Jerzego w archipelagu Szetlandów Południowych. Otrzymała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku nazwę Polska Stacja Antarktyczna imienia Henryka Arctowskiego.
Henryk Arctowski zmarł dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w Waszyngtonie. W testamencie życzył sobie, aby jego prochy zostały pochowane w Warszawie. Kilkanaście tygodni później zmarła jego żona.
Prochy obojga trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku sprowadzono do Polski i złożono na wojskowym cmentarzu na Powązkach.